Kochani, przyglądając się wydarzeniu przemienienia, gdy Pan Jezus bierze trzech swoich wybranych uczniów, Piotra, Jakuba i Jana, na górę Tabor, na górę wysoką, jak to sam Mateusz opisuje. Tam widzą, jak twarz Jezusa zaczyna jaśnieć jak słońce i jak jego odzienie stało się białe jak światło. I ukazali się Mojżesz i Eliasz, którzy z nim rozmawiali. Uczniowie mieli wtedy okazję ujrzeć chwałę Bożą Jezusa. Chwałę, która w czasie ziemskiego życia była przesłonięta przez naturę ludzką, jakoś zakryta. Tam mieli okazję ją zobaczyć. Chwałę Bożą. Chwałę, którą dzieli razem z Ojcem. Jedną chwałę Bożą. I widzimy, że to wydarzenie jest wspaniałe, zachwycające, piękne. Także Piotr, będąc tam uczestnikiem tego wspaniałego wydarzenia, mówi do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Dobrze, że tu jesteśmy. Dobrze nam tu być. Tak błogie i rozkosznie, wspaniałe i dobre było to doświadczenie zobaczenia chwały Pana. Dobrze, że tu jesteśmy. Chcemy tu zostać. Bo cóż innego mogłoby znaczyć to, gdy Piotr mówi: postawię tu trzy namioty dla ciebie, dla Mojżesza i dla Eliasza. Byście tu zostali, by to doświadczenie chwały, przemienienia trwało, byśmy mogli dalej się nim cieszyć. Tak zachwycające musiało być to wydarzenie, że Piotr chciał to zatrzymać. Zatrzymać, można powiedzieć, na stałe. Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Zamieszkajcie tu. Niech ta chwała tu będzie. Byśmy mogli w niej się cieszyć, w niej przebywać, nią się napawać. I zobaczcie, kochani, idąc dalej krok, Piotr, Jakub i Jan dostępują zaszczytu, którego nie dostępował nawet Mojżesz, które nie było dostępne w Starym Przymierzu, nawet dla Mojżesza, kogoś, kto rozmawiał z Panem twarzą w twarz, czy jak mówi Pismo też najpokorniejszy z synów ludzkich. Bo gdy Pan Bóg zawierał przymierze z Mojżeszem na Synaju, Mojżesz prosi Pana: Panie, spraw, bym mógł ujrzeć Twoją chwałę.
I co mu odpowiada Pan? Nie, bo nikt nie może ujrzeć mojej chwały i pozostać przy życiu. Ujrzenie chwały Pana było zamknięte, niedostępne, było groźne. Groziło śmiercią. A tutaj widzimy, Piotr, Jakub i Jan widzą chwałę Pana i żyją. Ujrzenie chwały Pana jest dostępne dla uczniów w Jezusie. Widzą to. Zaszczyt, którego nie dostąpił nawet Mojżesz, ktoś tak wielki. I to ujrzenie chwały Pana jest dostępne także dla nas. Zobaczcie kolejny szczegół. Gdy Chrystus mówi, Piotr mówi, <clears throat> pojawia się obłok świetlany, który osłania ich i z obłoku odzywa się głos. To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Głos Ojca. I wiemy, że Ojciec nie jest obłokiem, ale jest ukryty w obłoku. Obecność Pana jest ukryta. Jakoś się daje poznać, że jest, ale tak w sumie tak zakryty, że nie jesteśmy w stanie poznać, jaki jest, tylko że jest. Daje poznać, że jest, ale tak jakby się jeszcze zakrywał. Zobaczcie, kochani, w pewien sposób bardzo podobnej rzeczy doświadczamy na Eucharystii, bo wiemy, że Pan Bóg jest w chlebie, ale jakoś ten chleb Boga zakrywa. Jakoś jest tak jak ten obłok świetlany. Eucharystia, w której jest obecny Bóg. Eucharystia, która jest chwałą Boga. Chwałą Boga. I możemy na Eucharystię Boga samego patrzeć. I zostajemy przy życiu. Coś tak wielkiego jest dla nas dostępne w Eucharystii, w adoracji. I też często sama monstrancja, jakbyśmy się przypatrzyli, wygląda trochę jak słońce, jak blask, jak światło. Właśnie obłok świetlany. Twarz zajaśniała jak słońce. Adoracja, Eucharystia, w której ukryta jest Boża obecność, która jest chwałą Pana i możemy na to patrzeć. I przyglądając się zdaniu Piotra, może warto siebie zapytać dzisiaj, czy będąc na Eucharystii czy adoracji, możemy za nim powtórzyć: Panie, dobrze, że tu jestem.
Panie, dobrze, że tu jestem. Panie, dobrze mi tu. Panie, dobrze mi tu. Czy cieszę się na Eucharystię? Czy cieszę się na adorację byciem tutaj, byciem w obecności chwały Pana? Panie, dobrze, że tu jestem. Chcę, aby to trwało. Czy było kiedyś we mnie takie właśnie błogie poczucie bycia przed Panem, że nie chciało się wychodzić? Pamiętam z seminarium jedno takie doświadczenie właśnie. Mieliśmy nabożeństwo 40-godzinne, adoracja w nocy. Spać by się chciało pewnie. No, pamiętam, 2 godziny byłem już w tej kaplicy, jeśli dobrze pamiętam, przed Panem i nie chciało się wychodzić. Osobliwe doświadczenie, które Pan mi wtedy dał. Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Dobrze, że tu jesteśmy. Na Eucharystii, na adoracji przed Tobą. Chcę, by to trwało. Doświadczenie chwały, doświadczenie obecności Pana. Czy jest to we mnie? Idąc dalej, <clears throat> święty Piotr, który doświadczał tego przemienienia, pisze do nas dzisiaj w drugim czytaniu, przytacza to doświadczenie, że jest naocznym świadkiem wielkości Chrystusa, tego, że Chrystus otrzymał od Ojca cześć i chwałę, gdy taki oto głos doszedł od strony Jego majestatu, to jest mój Syn umiłowany. Słyszeliśmy, jak ten głos doszedł z nieba, kiedy z Nim razem byliśmy na Górze Świętej. Wspomina to doświadczenie, wspaniałe. Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Wspomina to, ale jednocześnie zobaczcie, w zestawieniu z tym wspaniałym doświadczeniem, co mówi Piotr dalej. Mamy jednak mocniejszą prorocką mowę. I dobrze zrobicie, jeżeli będziecie przy niej trwali, jak przy lampie, która świeci w ciemnym miejscu, aż dzień zaświta. Piotr w zestawieniu z tym wspaniałym doświadczeniem oglądania chwały Pana mówi, że jest coś lepsze, jest coś mocniejsze. Prorocka mowa, przy której mam trwać, jak przy lampie, która świeci w ciemnym miejscu, aż dzień zaświta.
Pierwsze, co trzeba zobaczyć, to co to jest prorocka mowa, więc kto to jest prorok. Nie tak jak w języku świata prorok, czyli ten, kto przepowiada przyszłość. W języku Biblii prorok to ten, który wyjaśnia moje teraz. Wyjaśnia moje teraz i w tym moim teraz wskazuje mi kierunek, w którym mam iść. To robi prorok w Biblii. Naświetla moje teraz, bym wiedział, jaki mam obrać kierunek. Dalej, ciemne miejsce, w którym ma lampa świecić. Tym ciemnym miejscem może być nasza doczesność, to moje tutaj, teraz, które trwa, aż dzień zaświta. Czym ten dzień może być? Może być właśnie wejściem do nieba, wejściem do chwały Pana, do Jego obecności w niebie. Tym prorocka mowa, przy której mam trwać w mojej doczesności, w moim ciemnym miejscu, aż do końca mojego życia, aż do wejścia do nieba, mam trwać jak przy lampie, przy prorockiej mowie. W tym, co naświetla moje teraz. Tą mową prorocką jest słowo. Przy tym słowie mam trwać. Trwanie jest czymś stałym, jest czymś codziennym. Nie kiedy mi się zachce, nie kiedy przyjdzie mi ochota, nie może od czasu do czasu, ale czymś stałym. Trwać. No bo któż by zechciał siedzieć w ciemności, chyba że ktoś lubi. Ale generalnie ciemność kojarzy się z lękiem. Nie wiem, czy wy mieliście tak za dzieciaka, że jak było ciemno w domu, trzeba było iść do toalety, to człowiek biegł do tej toalety, bo jakiś potwór z drugiego pokoju wyskoczy i zje. Ciemność w takim prostym wejrzeniu kojarzy się z niebezpieczeństwem. Dlatego w ciemności nie gaszę lampy. I tak prorocka mowa, trwać przy niej jak przy lampie, trwać codziennie, by nie być w ciemności, po ciemku, żeby być przy lampie, która świeci w ciemnym miejscu, która wskazuje kierunek do tego miejsca, gdzie jest chwała, do tego miejsca, gdzie jest niebo. I dlaczego to trwanie przy słowie, przy prorockiej mowie jest mocniejsze? Bo otóż, cóż by nam przyszło z tego, tak jak u Piotra, wspomnienia chwały Pana, wspomnienia doświadczenia tej obecności, wspomnienia przemienienia. Słyszeliśmy, jak ten głos doszedł z nieba, kiedy z nim byliśmy na Górze Świętej. Cóż by przyszło z samego wspomnienia, gdybym potem po nim usiadł i nic nie robił.
Gdybym nie chciał stać się uczestnikiem tej chwały, a widząc ją, spoczął na manowcach. Dlatego mocniejszym jest słowo, prorocka mowa, które do tej chwały prowadzi. Gdy ja tej chwały doświadczając, widząc ją, pragnę być jej uczestnikiem. Pragnę trwać przy słowie, które jest jak lampa i świeci w ciemnym miejscu, aż dzień zaświta, aż do tej chwały dojdę, bo to słowo mnie do tej chwały zaprowadzi. Kochani, będąc dzisiaj na Eucharystii, spytajmy się siebie, czy mieliśmy kiedyś tak, że dobrze nam tu być, jak Piotr rzekł do Jezusa, że dobrze mi tutaj na Eucharystii, adoracji, że chcę, by to błogie doświadczenie obecności Pana trwało. Czy pragnę takiego doświadczenia? I dalej, czy pragnąc, trwam przy słowie, które mnie do tej wiecznej chwały z Bogiem prowadzi. Amen.